Ważny dzień w historii całego świata, zakończenie drugiej wojny światowej, to okazja, aby uczcić pamięć poległych. Jest to również czas refleksji i przemyśleń na temat przeszłości, jak i przyszłości historii naszego kraju. Na obchody licznie zebrali się kombatanci, przedstawiciele policji, przedstawiciele urzędu, jak i młodsi harcerze. Zostały złożone uroczyście kwiaty, jak i zapalone znicze. Wszystko to ma na celu, aby pamięć o tym dniu trwała.
Harcmistrz Jerzy Ruszkowski, komendant Harcerskiego Kręgu Seniorów w Malborku. Dla mnie bardzo ważny, jak dla wielu Polaków, ale również myślę, że i dla młodzieży, która uczestniczy w tych y, uroczystościach od lat, wspólnie z kombatantami, władzami, y, no, świętując y, rocznicę zakończenia y, drugiej wojny światowej, jak i również inne patriotyczne uroczystości, które na terenie naszego miasta są organizowane. No, może nie w takiej formie, ale w innej na pewno, bo pokolenie się zmienia. Miejmy nadzieję, że nie będzie już, mimo obecnych zagrożeń, które są na wschodzie naszego kraju, yy, okazji do takiego świętowania, a raczej wspominania yy, historii jako wydarzeń, które w historii narodu polskiego są znaczące. I myślę, że młodzież i młode pokolenie w dalszym ciągu będzie o tym pamiętać, bo, bo są ku temu powody i staramy się o to, żeby młodzież o tym y, pamiętała.